Witaj, przedstawiam Ci najnowszy produkt nowej generacji rodziny Flavon. Peak Fruit. Peak, czyli szczyt. To są saszetki jedno, jednoporcjowe, dziesięciogramowe, gdzie mamy w nich e, związki roślinne, witaminy, polifenole, bioflawonoidy, pierwiastki śladowe, minerały, ale do tej synergii, czyli do tych powiązań roślinnych, dołączono jeszcze oleje. Olej z nasion sezamu, olej z orzecha włoskiego, olej z miąższu rokietnika. Co to daje? To daje równowagę kwasów omega trzy, omega sześć, omega siedem, omega dziewięć. To tak naprawdę jest eliksir młodości, to jest regeneracja bieżąca, to jest power, to jest poprawa libido, to jest dolewanie oleju do mózgu, czyli poprawa koncentracji, poprawa pamięci krótkotrwałej. To tak naprawdę jest taka technologia, gdzie w dziesięciu gramach produktu mamy wartość odżywczą, tak jakbyśmy zjedli na surowo, dobrze ze sobą dobrane pięć kilogramów owoców i jedno warzywo, czyli burak. Powiem tak, dla mnie to jest eliksir młodości, powerownik. Wielu sportowców e, używa tego jako przedtreningówka, nawet jeżeli używają e, no, sportu do rekreacji. Powiem tak, dla osób bardzo aktywnie żyjących, ale też bardzo intensywnie pracujących. Jeżeli Twoja praca polega na tym, że daleko jeździsz samochodem, jak tracisz trochę siły, to po prostu do każdej kieszonki właduj taką saszetkę i kiedy poczujesz się gorzej, słabiej, to wtedy taka bomba antyoksydacyjna doda Ci poweru, wigoru i wtedy żyjesz. Polecam. Dla każdego.